Oto człowiek, który rozpoczął to wielkie trzydniowe święto muzyki Olsztyn Green Festival. Wiktor Dyduła, cześć Wiktor!
Cześć, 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 cześć wszystkim.
Co to była za energia na tym pierwszym koncercie? Chyba sam nie mogłeś uwierzyć. Przyznałeś to ze sceny.
Yy, tak, tak, rzeczywiście to są ludzie, którzy chcą tańczyć i chcą śpiewać, a dla takich ludzi się gra no super koncerty, no bo można oddać tą energię, który, którą oni dają ze zdwojoną siłą.
Słuchaj, a jak to jest, jak się rozpoczyna taki maraton? To czujesz taką presję, że musisz dobrze rozgrzać tych ludzi tutaj przed sceną?
Może presji nie czuję, ale rzeczywiście jest taki stres, że, że może jeszcze nie dotrą wszyscy, że będzie dziwnie, że oni jeszcze nie będą mieć ochoty tam dać z siebie wszystkiego, ale tutaj było zupełnie odwrotnie niż moje przewidywanie, więc bardzo się cieszę, że tu mogliśmy wystąpić, szczególnie w takich pięknych okolicznościach przyrody z jeziorkiem, do którego wszedłem przed koncertem i wejdę za chwilę po koncercie, więc super, super się cieszę. Pięknie tu jest w ogóle w Olsztynie.
No pięknie jest i ja wiem, że ty zaraz ruszasz łódką w taki rejs po jeziorze, prawda to?
Tak, planujemy jakiś taki zrobić mały trip po jeziorze, więc no nie mogę się doczekać, bo my tutaj w, w zespole mamy doświadczonych żeglarzy i ja korzystam z tego doświadczenia, uczę się, chociaż jeszcze nie dają mi za dużo robić, bo ja jestem znany z tego, że wszystko psuję, wszystko mi leci z rąk, więc raczej tak do, sznur, do sznura czy coś to tak, ale jak coś trzeba logicznie, to tak już, to już nie, nie, bo lepiej, lepiej mi nie dawać.
Wiktor, to umówmy się tak. Ja ci proponuję, żebyśmy się spotkali na tym jeziorze. Co ty na to? Na dwóch łódkach.
Yy, aha, no dobrze, dobrze, no pewnie, to będzie takie bardzo spontaniczne spotkanie na środku jeziora, tylko czy tam będziemy... Nie no, myślę, że tak, że jeszcze, jeszcze, Be...
I będziemy zaskoczeni, że się widzimy.
tak, my będziemy zaskoczeni na pewno i będziemy ubrani. Zaskoczeni ubrani.
<laughs> Ale co będzie później, to drodzy Państwo, sprawdzajcie na Instagramie Radia ZET. Dzięki, Wiktor.
Dziękuję bardzo, cześć.